Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w X COM dwa War of the Chosen. Wiecie co, przyznam wam się, że to jest moje drugie podejście do nagrania, bo pierwsze mi nie wyszło, bo mi się gra zawiesiła i dla bezpieczeństwa nie zrobiłem tego wcześniej. Zmniejszam grafikę dla bezpieczeństwa, żeby drugi raz mi się coś takiego nie stało. I tak za dużych różnic tak patrząc nie widać, ale jak widać już mam wgrane. Pierwsze to zrzut zasobu trzeba wziąć.
Avenger plotting new course.
I ja zrąbałem z pewną również rzeczą, ponieważ sprzedałem ciała tych żołnierzy Adwentu, a nie powinienem tego robić, jak pamiętacie poprzednio. Bo one się powinny przydać mi do...
I suppose since that worked, we might as well keep it up, Commander. We've got a shot at hitting the Elders hard, something we haven't tried before.
One powinny mi się tak naprawdę przydać do tych nowych pancerzy, bo sprawdzałem.
You up for it, Commander?
Dobra, idę po nowego templariusza, bo to była siara, jak on zginął.
My follow is to lead this action to victory.
No, przyjmę to szybko. Na szybko to już rozegram. Nie, to gdzieś. Sprawdzę czarny rynek na szybko.
Avenger plotting new course.
Może ma już stopy metali, bo się miesiąc...
Market is open.
Masz. Yy, stopy. Nie. Stopy metali. Tak. To ja bym z chęcią też sierżant Tau, strzelec wyborowy. Byś się może przydał. Powiem. No. Mogę sprzedać, wolę nic nie sprzedawać od tej pory. Właśnie nawiązać ten kontakt w końcu.
Setting course for East Asia.
Tutaj już wiem, co się stanie, więc nie będę spoilerował, nie będę takim chamem, jak odkryłem tą lokację.
We completed our research in remarkable time, Commander.
Mrocie, nie tak.
These robotic units developed by Advent seem to be wholly autonomous, capable of targeting and engaging selected units without reliance on external verification.
Podajmy to.
Although it falls on me to work through the initial disassembly, I fully intend on involving Shen in this process, as her knowledge of robotics far outweighs my own.
Spokojnie, Shen.
Advent has legions of these mechanized units out there helping to keep the peace.
Pomoże ci ona. Tigan. Nowe badania.
As far as I can tell,
Do G B
Although similar in appearance to the psionic zombies we have encountered previously in our engagements with the aliens, all current indications are that these lost are the product of something else entirely. Prolonged exposure to the chemical agents first released in the earliest stages of the invasion seem to have turned these once innocent civilians into yet another form of the undead.
Masakra. Rękawiczek nie zakłada.
New objective added.
Having developed a greater understanding of the aliens' encryption methods, we can now construct a facility designed specifically to analyze any materials we recover related to their Avatar project.
Teraz tak, ty jesteś. Masz to.
I would suggest we begin immediately, Commander.
Jeszcze masz awans? O. Też. To też było dobre. Nowy sierżant.
Our research was a success, Commander.
Kolejne badania. Zabik. Teraz tak, kogo by tu zrobić? A niech będzie kapłan.
This specimen, known to our troops as the Advent Priest, has up until recently been rarely sighted outside the city center. While not physically intimidating, much like the elders themselves, these priests are deceivingly powerful psionic beings. Even in death, their remains still radiate with powerful afterimages of psi energy.
Ja pierdzielę. To nie, że skoro nawet po śmierci ta energia psioniczna cały czas działa u nich. Niezłe szkolenie w takim bądź razie. O, jest kontakt.
Signal's coming through clear.
New regional contacts located.
Commander, the resistance forces we just contacted in this region have provided us all the intel they have on the Chosen actively working in the area.
O, jest. Właśnie.
So, you would come to strike at me. I eagerly await your arrival, Commander.
Nie ból żaby. Powinien zacząć budować radary. Ja tam nawiążę kontakt. No mogę, mogę w sumie. Nic nie mogę zrobić, ja nie mam energii w tym momencie. Ja muszę przypisać jednego technika tutaj. Mieć więcej prądu i teraz mogę coś zacząć tutaj myśleć. Najbardziej byłaby mile widziana komora cienia, którą zacznę budować.
Shadow chamber construction initiated.
A i kolejny projekt Awatar, gdzieś się placówka zbudowała.
Commander, the aliens continue to make progress on the Avatar project. If we're going to slow them down, we'll need to move fast. We had some wounded soldiers requiring treatment after that last covert action. With a few days' rest, they'll be ready to get back into it.
As a result of our recent actions together, one of my greatest followers has chosen to join you on the front lines.
Dobrze. Żadnych frajerów z dołu. Żadnych nie daję, nie, mogą być już ranni, lećcie po.
We'll get the job done. Don't worry, Commander.
Liczę. Czekajcie, tutaj jest sprawa, bo tutaj chyba na awans. Tak. Nie, ty masz... Gdzieś tutaj jesteś, żebym ci mógł od razu ją dać?
I've warned the crew to stay away from the Advent meat rations.
Nie, to jest...
We still don't know what they're putting in that stuff.
Awansu. Sierżantu od razu. Mm. To będzie fajne. Nie wiem, też tutaj tym żołnierzom każdemu po kolei. Ciebie pamiętam robiłem. Ja robiłem. Na misję pojadą sierżant. Tam nie możesz. Koniec. Dobra.
I have made a number of interesting discoveries, Commander.
A udało się zbadać.
Although I would expect to be growing more accustomed to seeing the clear intermingling of both human and alien genetic material, I must admit, this reptilian creature with such distinctive human features is surprisingly unsettling.
Mija.
Invasion-era reports include references to a species with some reptilian qualities, but nothing as readily apparent as this.
No nie muszą się już ukrywać te, te szczurki. Są operacji.
No, tym razem mnie wywaliło. Ale z samej góry. Na pewno ty polecisz. Z kim ty miałeś tam? Troyer zero sześć, gdzie on jest? Jest. No, z łowca będzie. Roger Lam... Coś tam. Roger nie był radny? Nie, nie, nie. To wam jeszcze mogę kogoś posłać. Snajper gener... Tak, najlepiej zwykłego kogoś. To jest kartę w sumie. Pancerz jeszcze nie ulepszę niestety, więc tak. Snajper otrzymuje Piski Dragon. Pasuje do niego. A medyczny damy specjaliście. Nie pamiętam, po co cię robiłem. Pokaż mi umiejętności. Pod, pod hakera, no ale cóż. Dobra, to jeszcze trzeba broń im dać lepszą. Bo mi się oczywiście przyda. Nie mam tych minigunów lepszych. Mhm. Czy to ja dam lepszą snajperkę? No i można na misję lecieć. Wszystko rozdane. Na misję.
Sky Ranger deployed.
Menace ready to deploy.
To będzie jeden z dłuższych odcinków Dexcoma.
Local resistance forces in this area managed to seize control of an Advent data vault holding files tied to the alien operation we picked up on. The aliens weren't about to let it go that easy. They overran the site, recapturing the data and killing everyone they found. We're not going to let that stop us. Move to secure the area, neutralize all enemy contacts, and recover the assets.
Menace one five, we've got a bead on the Advent data vault near your position. Be advised, self-detonating charges are in place at the target. Move to disarm and extract the package before its contents are destroyed. It looks like Advent is throwing every grunt they've got at us, Commander.
czternaście tur, zanim to wybuchnie.
They're flooding the area with troopers. We need to be ready for a fight.
Dobra, są żołnierze. Im więcej żołnierzy, tym lepiej, bo szybciej będę mógł w stanie pozabijać ich i zrobić lepsze pancerze.
I'm all over it. In Ordnung.
Jeszcze muszę trochę ulepszyć tych moich ludzi. Jednymi z najlepszych, no ale
I'm all over it.
potrzebuję, żebym kogoś, kto jest w stanie...
Move, move, move.
Potrzebuję jednego chyba stopniem wyżej, żeby mieć już sześciu na misji, a nie pięciu.
Halte die Augen offen.
No tak, on ma nieustającą czujność i zawsze mu się warta będzie włączała.
Go, go, go.
Żeby tam coś było do wykrywania. Pewnie cywile. Cywile, nie? Nie. Tak, to są cywile. A mnie wszystkich potem zabijać po drodze. Podejść, Podejść nawet tutaj i zaraz zabijesz.
That's a long run. You will never hide from me. An alien patrol.
O mech, o nie. Jeszcze jeden zwykły żołnierz, bardzo dobrze. Dwa. No ile masz szans procentowych? dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, ty już tu siedź.
Ziehe los.
Ja mnie wykryją, dopóki ten, dobra.
Feuerschutz.
Warta. Warta. Strzał. Wolę jednak kogoś zabić.
It's down.
Zdjęty.
They're onto us.
Niestety pudło. Szkoda.
Negative damage.
Aby już był prawdopodobnie martwy. O nie!
Heretics, come forth!
Może... Adwentu. Ataki zmniejszają wolę wszystkich żołnierzy polu. Zyskuje z zdrowia, gdy znajdując się w pobliżu wroga, odnoszą obrażenia. Ty, ciekawe.
See the face of your ruin!
Jest kapłanem takim mocniejszym.
We just picked up a unique signature. One of the Chosen is here. That thing is only going to make trouble for us until we deal with it.
Tired of waiting around.
Nie dorzucisz, a możesz podbiec tu i cię nie wykryją.
Moving out. I will always find you.
Ten, ten Claymore nie, wy nie powoduje wykrycia.
It requires patience.
Claymore jest o tyle fajny. Czekaj, może strzelić w ten Claymore? Tak, strzelaj.
There will be a reckoning for all of your offenses against the Elders, Commander.
Chyba wszyscy zginęli, <laughs> ja pierdzielę. Jaki to był dobry Claymore.
Positiv.
Nie, ty, ty sobie w sumie włączysz wartę automatycznie. Podejść w sumie tu za pełny krzak.
Rolling out. Na los, zeigt euch!
The great commander of Earth Resistance returns to the field of battle after serving my masters so very well for so many years. Come, show me why the Elders favor you so.
No Boże, czego chcę?
That's the Elder's Warlock. All reports indicate he's nearly as dangerous as they are when it comes to psionic capabilities.
Come, minions, serve me as you would the Elders.
Przecież on dostał obrażenia. Pięć. Dobra, jednak, jednak dostał.
I will sacrifice you for the Elders' blessings.
Chcę ci rozwalić ten.
Die ist für dich!
Dobra. Jones dostał. To jest Lancer, widzę już. Ja cię ścinać nie będę, ale tak jak najbardziej. Dobra, wykryjesz go.
They've seen me. Looks like something over here. Target neutralized.
Żegnaj, kolego. O, jeszcze Call by dot pad.
Got some goods here. Will do.
O, dostał awans. Na sierżanta. Dawaj, wal mu.
You are no better than vermin crawling the battlefield.
Nawyk.
Finally.
No tam Wojtek nie marudź.
Who's keeping score?
Widać tam jeden plakatów.
I will rededicate myself to the Elder's vision.
Czarnoksiężnik pokonany.
I will take this defeat as a sign that I must elevate myself to a higher stratum.
Menace one five, we're not picking up further contacts near your position. Site is secure. Move on the target before the charges detonate. Excellent work, Commander. We may not have put them down for good, but at the very least we've held off the Chosen for another day.
Przepraszam, ale będę musiał złożyć ten y, filmik y, z dwóch części, więc y, w tym momencie jest cięcie. I jesteśmy już po cięciu. Dobra, czyli mamy po prostu sprintować po ten...
My life is in your hands.
Nie, dobra.
Bin dabei.
Menace one five, we're not picking up further contacts near your position. Site is secure. Move on the target before the charges detonate. Menace one five, this is Avenger.
No.
We have positive confirmation of the target package. Move to acquire.
Dobrze, dobrze. Mam skład zapasu. O, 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 kurde! Ah! Tak bliziutko.
I'm in.
Co to jest w ogóle? Analiza próbki tkanki. Kogo to... Kogo to ku obchodzi?
Secure.
Status confirmed.
Po jakąś gównianą analizę tkanki polecieliśmy.
All hostiles are down and the area is secure. Status confirmed. Mission accomplished.
Zrobiliśmy tu rozpierduchę, za przeproszenie, po jakąś gównianą analizę tkanki. Ja pierdzielę. Nie no, super.
According to Advent officials, recent attacks by dissident elements operating outside of the city centers have done little to slow the progress of Advent's ongoing development or outreach programs. Voluntary citizen emigration numbers are reportedly at their highest level in recent years.
Dobra.
This just goes to show that the Chosen are vulnerable and we can take them down.
Nikt nie jest ranny.
We just have to figure out how to keep them down.
Hmm. To będzie zarąbiste.
Excellent work, Commander. Your efforts continue to bolster the resistance movement across the globe.
Mało informacji. Nowy technik, super. O!
The bond between these soldiers continues to grow. They can gain additional tactical strengths if they continue their training together.
Tak. Lepsza więź w takim razie, niech się wzmocnią. Mam dodatkowego technika, mógłbym go na coś wykorzystać. Co ja tu mam? Lepszy egzo... Zaraz. Zaraz mam dużo metali stopów. Nareszcie.
New orders, Commander?
Proszę, błagam. Nie. Sześciu, ile ja mam? Ilu ja kurwa mam?
I wish we had a simulator for Bradford to practice on. If he crashes this ship, I might just hand him over to Advent myself.
Nie. Dlaczego? Metali obcych. Nie, nie chcę tego. Nie ma.
Commander, we've located one of their facilities.
No, kolejna placówka. Dobra, czysty jest w, w opór.
We have made a number of new discoveries, Commander. I find it unusual, to say the least, that the subject so often referred to in the past as the Thin Man, after a careful examination of the specialized Advent unit identified as the Purifier, I have found clear evidence of genetic modification to the subject's thermoregulatory glands.
Czyściciel Adwentu? A to jest ten.
These changes, in conjunction with their specialized armor, give the Purifiers an impressive heat tolerance, bordering on total immunity.
Całkowita niewrażliwość. Ja pierdzielę.
The Resistance is slightly more organized than I had imagined based on the rumors.
No, dobra.
Welcome to the fight.
Taki radar zbudowany Advent go nie wykryje.
Reading you loud and clear.
Nowy dochód. Dobra, wiecie co? To by było na, na tyle w tym odcinku.
Commander,
Yy... Chyba trening nawet z więzi zakończył przy okazji.
for an assignment. We can have
Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach z X COM dwa. Cześć!